My nie prowadzimy kampanii wyborczej przeciwko nikomu. Chociaż wiadomo, że to jest starcie, to jest konkurencja, wiadomo, jak ta konkurencja jest dzisiaj, powiedzmy sobie, mało zgodna, jak chętna do czegoś więcej niż krytyka, do agresji. Ale my tą drogą nie idziemy. My przedstawiamy nasze propozycje, naszą wizję tego, jak Polska może wyglądać za cztery lata, za kolejne cztery lata, za osiem, dwanaście, za nawet dwadzieścia lat. Ale jeśli dochodzi do sytuacji, w której próbuje się przeszkadzać przedsięwzięciu, które jest ważne dla tego regionu, ale które jest ważne także dla Polski. Jest ważne dla Polski, bo to, że w Elblągu nie było przez tyle lat, przez tyle dziesięcioleci porządnego portu, to był przecież wynik specyficznej sytuacji politycznej. Sytuacji, w której cieśnina Pilawska była najpierw w ogóle zamknięta, później otwierana lub zamykana zgodnie z widzimisię, żadnej pewności nie było, jeszcze do tego za opłatami, a władze polskie nie mogły dokonać przekopu Mierzei Wiślanej, chociaż nie jest to przedsięwzięcie ani bardzo trudne, ani bardzo drogie. Po prostu dlatego, że decyzje zapadały gdzie indziej. Później niby się to zmieniło, niby już te decyzje powinny zapadać w Polsce. Sprawa stanęła po raz pierwszy już w roku osiemdziesiątym dziewiątym, zaraz po wyborach. Zaraz po wyborach, może już dzisiaj trochę zapomniany Edmund Krasowski przepłynął przez cieśninę Pilawską łodzią żaglową. I to było takie wezwanie do tego, żeby przywrócić port, żeby przywrócić tutaj normalność. Ale przez kolejne lata mimo wszystko nic się nie zmieniało. Nic się nie zmieniało pod różnego rodzaju pretekstami. Ciągle można było mieć wrażenie, że ten dawny układ sił między Polską a krajem na wschód od naszych granic, tutaj z nim graniczymy, to jest jedyny region, gdzie to jest bezpośrednia granica, mówię oczywiście o Federacji Rosyjskiej, że ten stary układ w jakiejś mierze trwa. Że nie jesteśmy tak do końca w stu procentach suwerenni. Decyzja o budowie, która zapadła za czasów naszego poprzedniego rządu, była decyzją, która odnosiła się nie tylko do gospodarki, odnosiła się także do suwerenności. I to samego dnia dzisiejszego.
I dlatego te opory, te różne akcje, te pokazywanie na tą wycinkę jako na jakieś straszliwe zniszczenie budzi różnego rodzaju wątpliwości, budzi zastanowienie. Zastanowienie nad tym, czym ci ludzie w gruncie rzeczy się kierują. Oczywiście są tacy, którzy kierują się naiwnością, wiarą, że żadnego drzewa nigdzie nie można wyciąć, et cetera, et cetera. Są tacy ludzie, nie mają racji, ale ponieważ to ich autentyczny pogląd, wobec tego można to szanować. Nawet może trzeba to szanować. Chociaż oczywiście nie można działać zgodnie z ich zaleceniami. No ale czy to jest pogląd wszystkich, którzy dzisiaj organizują tą operację Uniemożliwimy przekop? Otóż, szanowni państwo, no ja obawiam się, że jest inaczej. I chciałem państwu na to zwrócić uwagę. Chciałem zwrócić uwagę, że to wszystko, co dzieje się wokół przekopu, no mogę tu użyć nawet określenia ta walka o przekop. To jest właśnie ta walka o to, by Polska była suwerenna, żeby ta niesuwerenność w ludzkich głowach, która pozostała u niektórych, też została ostatecznie odrzucona. Do tego dążymy.